Wszystko w tej walce przemawia za Parnassem. Francuz jest młodszy, niepokonany, ma pas, pewność siebie, lepszy zasięg i wysokie umiejętności, a do tego jest mańkutem. Tylko, no właśnie, tylko jest 5 rund mistrzowskiej walki. Wszystko jest otwarte.
No przede wszystkim cieszy powrót do KSW Salahdina Parnasse'a, bo to jest naprawdę chłopak, którego ogląda się znakomicie w każdej sekundzie trwania jego pojedynków.
I najdziwniejsze jest to, że on nie kończy swoich walk przed czasem. Na 14 zwycięskich, tylko 6 zakończonych przed czasem. Ale ogląda go się z przyjemnością i czasami człowiek aż chce, żeby nie kończył. Niech to trwa.
No jest to naprawdę bardzo ciekawe starcia z Torresem, znając styl obu panów. Torresa można trafić, bo on bardzo obszernie zadaje te swoje ciosy.
Ale jest agresywny.
Tak, tak, też potrafi przyjąć, idzie do przodu. No niech najlepszą wizytówką walkę Daniela Torresa będzie to, że 3 bonusy za walki wieczoru są już na jego koncie.
Po porażce z Romanem Szymańskim zwycięstwo z Ahmedem Wilą w Austrii, 2 w KSW z Filipem Pejczem i Maxem Kogą w listopadzie ubiegłego roku na 56 to ostatnie. Ach, jaki to unik był rewelacyjny.
Przepuszczenie.
Oj, wbił łokieć tam w wątrobę.
A widać, jak przytkało teraz Tucano. Także zdecydowanie odczuł tego lewego midla od Francuza.
Oczywiście wielu komentatorów mówiło o tym, że będzie starał się Torres atakować wykroczną nogę Parnasse, ale widzieliśmy przed chwilą, jak Francuz tego uniknął.
I cały czas presja, cały czas stopa w stopę. To jest naprawdę bliski dystans. I w każdym elemencie walki Parnasse będzie bardzo groźny. Trafił Daniel Torres i zaszokował absolutnie wszystkich!
Nie, nie, tej walki już nie będzie, choć oczywiście Salahdine Parnasse rozmawia tam z Tomaszem Bronderem. Zdaje się, że kluczowe w MMA jest słowo tylko.
Ho, ho, ho! Kocham ten sport! Właśnie, może tak, między innymi za to.
Nieprzewidywalność.
Można oczywiście przygotowywać się miesiącami, można robić analizy, można porównywać każdy aspekt walki, a później jest jeden cios, który wszystko zmienia, który przewraca cały świat do góry nogami.
Daniel Torres był skazywany na pożarcie. To nie można powiedzieć, że nawet był underdogiem. Kurs na niego to było 6 chyba 1. Nikt nie dawał mu tej szansy.
Panie i panowie,
Ladies and gentlemen,
walka wieczoru trwała minutę i 49 sekund.
your winner and new KSW Featherweight Champion of the World, Daniel Tucano Torres!
Daniel!
Sou um caboclo sonhador, meu senhor viu, não queira mudar meu verso.
Tak rozmawialiśmy o tym, że mało walk podczas tej gali 58 kończyło się przed czasem. No to
Ale konia z żytem temu, kto wytypował w ogóle zwycięstwo Torresa i że w ogóle to się skończy tak szybko, no. Nieprzewidywalność MMA.
jednym ciosem, tam nie było żadnej dobitki.
Ja cały czas siedzę tutaj i rozglądam się z wyrazem twarzy. O co chodzi?
I napotykasz na ludzi z takimi samymi wyrazami twarzy.
To prawda. Nieprawdopodobne, ale to jest całe piękne MMA.
Martin Lewandowski. Będzie rewanż, co tu dużo mówić, no bo Parnasse na ten rewanż zasługuje.
Nie, no na pewno.